Piotr Wilczewski dla bokser.org. Niedługo zbliża się gala w Kielcach. Czemu nie wystąpisz na tej gali?
Znaczy wystąpię, tylko w innej roli, w roli trenera, który będzie pomagał panu Andrzejowi Gmitrukowi. Czemu nie wystąpię jako zawodnik? Tak właściwie to był taki wstępny plan, że może zaboksuję, ale już takich walk, na przykład o Pietruszkę już mi nie potrzeba, także stwierdziliśmy z trenerem Andrzejem, że jednak coś czekamy na coś wielkiego, jakąś porządną walkę, także mówię, no odpuściliśmy sobie ten start teraz 19 kwietnia w Kielcach.
Walkę wieczoru będzie miał Mateusz Masternak. Jego rywal ma niepokonany rekord, jest niepokonany. Wiecie, macie jakieś informacje na temat tego rywala?
Tak, oglądaliśmy go na YouTubie, chociaż jakoś, jaką mogliśmy też, jak powiem, zobaczyć tego filmu, jego walki, to jest, no, tak jakby było w zwolnionym tempie, to wszystko tak jakoś, no, wyciągnęliśmy tylko jak wnioski takie, jaką ma technikę, jak się porusza, w jakim stylu boksuje, ale czy jest szybki, czy nie, no bo nie byliśmy w stanie stwierdzić, bo było to dosyć niewyraźne ten film. Wiemy, że jest niski, będzie na pewno par do przodu, co po części może nam i przede wszystkim Mateuszowi pasować. Będzie go kontrolował krótkimi sierpami, prawą ręką po przejściu w prawo. No i przede wszystkim będzie boksował tą lewą ręką, także można powiedzieć, po części będzie nam pasowało, jeśli będzie szedł tak, jak zakładamy do przodu.
Jomardaszwili nie walczył jeszcze dłużej niż 6 rund. Zamierzacie to jakoś wykorzystać?
Nie, dalej podtrzymamy to, żeby dalej nie walczył jak 6 rund, tylko że akurat będzie to w drugą stronę, żeby on szybciej skończył walkę przed czasem.
Wiemy, że stałeś w narożniku Romana Szkarupy, kiedy ten walczył w Czarnogórze, no i tam doszło do sporych niejasności. Opowiedz coś o tej walce, jak to wyglądało.
<laughs> Powiem tak, że taki numer to w Polsce chyba by nie przeszedł, bo w Niemczech to wszystko jest możliwe, ale w Polsce taki numer by nie przeszedł. No nie wiem, mógł przegrać 3 rundy, 2 zremisować, 7 do 1 bramki wygrał, także już dużo nie brakowało, żeby go znokautował, bo trafił go na wątrobę, zawodnik upadł, po czym sędzia do neutralnego wysłał narożnika Romana, do drugiego neutralnego zawodnika kazał przejść temu zawodnikowi, odpocząć. Nie dał ani ostrzeżenia Romanowi, ani nie policzył tego zawodnika, czyli nie wiem, no sam sobie zaprzeczył, bo jeżeli uderzył po komendzie stop, to powinno być policzenie i ostrzeżenie dla Romana. Nie było ostrzeżenia, nie było liczenia, po prostu przerwa trwała może półtora, dwie minuty, dał mu odpocząć, dojść do siebie i dalej puścił walkę. Czyli to już było wiadomo, że to była gra tylko i wyłącznie do jednej bramki. Wynik już był z góry ustalony. No szkoda, bo pas mógł być, to nie był jakiś pasek, to był pas WBC International bodajże, czy Interkontynentalny, już no nie jestem teraz w stanie powiedzieć, ale pas WBC.
Dużo nie brakowało, byłby u nas, bo jeżeli by tą walkę sędzia go policzył, nie dał mu tyle odpocząć, mogłaby się nawet walka zakończyć przed czasem.
Zamierzacie składać jakieś protesty w związku z tym wynikiem i liczycie na rewanż, czy raczej nie jest to możliwe?
Nie pamiętam chyba w historii boksu, żeby jakiś protest został uznany. Wydaje mi się, że nie ma sensu. No, z góry od razu by było to przegrana z naszej strony, że ten protest zostałby przyjęty, ale czy jakieś konsekwencje by były zrobione, jakieś wnioski wyciągnięte ku temu, żeby coś tam zmienić? Raczej wątpię, żeby coś takiego miało miejsce.
Ostatnio w ramach turnieju Super Six Mikkel Kessler wygrał z Karlem Froczem. No, sparowałeś z Kesslerem. Spodziewałeś się, że da taką walkę, czy mimo wszystko zaskoczył cię jakimś zagraniem w walce z Froczem?
Wiedziałem, że jeżeli nie da się trafić, to tą walkę wygra jednogłośnie do jednej bramki. Prawie tak było, bo tam niektóre rundy były remisowe. Może troszeczkę, znaczy nie myślałem, że przyjmie tyle ciosów. Nie spodziewałem się tego, że jednak będzie tak troszeczkę mniej skryty, że jednak te prawe, proste, lewe sierpowe, że tak będą dochodziły do niego, ale tak to wszystko zrobił to, co widziałem. Myślałem, że tak będzie boksował i tak. No wyszedł szybkością, przede wszystkim nadrabiał tą walką swoją szybkością, pracą nóg. Inny scenariusz nie chodził w ogóle w grę.
Zamierzasz jeszcze wrócić do tematu sparingów z Kesslerem? Pojawiła się taka propozycja, żebyś jeszcze mu pomógł ewentualnie w następnej walce?
Tak, to znaczy, taka rozmowa była gdzieś miesiąc temu, czy półtora miesiąca temu, to sam Mikkel Kessler gdzieś tam dał do zrozumienia, żeby chciał ze mną dalej współpracować, jeżeli chodzi o sparingi. No ale ten Jimmy Montoya już mi wcześniej podkreślił, że jeśli będzie kolejna walka, to na pewno będą chcieli skorzystać ze mnie, z pomocy mojej do przygotowania się do bodajże z walki Alanem Greenem, jak się nie mylę.
Dziękujemy za wywiad.
Dzięki śliczne.